Bruksela ogłosiła historyczny sukces. Po latach debat, podatków węglowych, zakaz dla silników spalinowych i miliardów euro wydanych na zielone inicjatywy, Unia Europejska ogłosiła, że walka z globalnym ociepleniem wreszcie przynosi efekty. Planeta już nie płonie, czytamy w najnowszym komunikacie Komisji Europejskiej. I rzeczywiście, wystarczy spojrzeć przez okno. Europa tym razem zamarza. Rekordowe śnieżyce, minusowe temperatury, sparaliżowany transport, zamknięte szkoły i kierowcy, którzy zgodnie z nowym projektem rozporządzenia sami muszą odśnieżyć trzy metry wokół własnych aut. Ale według unijnych ekspertów to bardzo dobry znak. To wyraźny dowód na to, że klimat reaguje pozytywnie na nasze działania, tłumaczy rzeczniczka komisji, dodając, że teraz trzeba tylko dopasować się do nowych warunków pogodowych. Urzędnicy zapowiadają więc kolejne inicjatywy, między innymi dopłaty do elektrycznych pługów śnieżnych i obowiązkowe szkolenia z odśnieżania dla kierowców aut spalinowych. Tymczasem internauci już żartują, że to największy sukces ekologiczny w historii. Piszą, że Unia Europejska chciała ochłodzić planetę i zrobiła to dosłownie. Inny pisze, czekamy tylko, aż wprowadzą podatek od rozmrażania szyb.